Witam na kanale Zacny Umysł. Dzisiaj kolejny film z serii obliczania delty i miejsc zerowych i wyznaczania wierzchołka paraboli, a także rysowania wykresu funkcji. Więc zaczynamy. Zapiszmy sobie taki przykład. F od x równa się cztery x kwadrat plus osiem x plus cztery. Zapisujemy wzór ogólny, czyli ax kwadrat plus bx plus c. Zaznaczmy sobie kolorami nasze a, b i c, czyli a to cztery, b to osiem, c to cztery. Zapiszmy jeszcze raz nasz przykład z zaznaczeniem naszych kolorów, czyli f od x równa się cztery x kwadrat plus osiem x plus cztery. Zapisujemy wzór na deltę, czyli delta równa się b kwadrat minus cztery a c. Gdybyśmy mieli to przedstawić za pomocą kolorów, zapisalibyśmy to delta równa się b kwadrat minus cztery a c. I teraz podstawiamy nasze a, b i c do wzoru na deltę. Czyli delta to się równa osiem do kwadratu, bo b to w naszym przypadku osiem, minus cztery razy a to cztery i c to cztery, czyli minus cztery razy cztery razy cztery. I zapisujemy pod spodem. osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery, czyli delta równa się sześćdziesiąt cztery minus szesnaście razy cztery. Ostatecznie delta równa się sześćdziesiąt cztery minus sześćdziesiąt cztery i po odjęciu delta równa się zero. Jeżeli delta jest równa zero, to obliczamy tylko jedno miejsce zerowe, czyli obliczamy nasze x zero. Zapiszmy sobie wzór x zero to się równa minus b przez dwa a i podstawmy nasze dane, czyli x zero równa się minus osiem, bo b to osiem, przez dwa razy cztery, bo a to cztery. To się równa. W liczniku przepisujemy minus osiem, a w mianowniku dwa razy cztery, czyli osiem. Po skróceniu osiem podzielić na osiem to jeden i minus przepisujemy, czyli minus jeden. Obliczymy sobie nasze P i Q. P to się równa minus B przez dwa a. Podstawiamy za B osiem, czyli minus osiem przez dwa razy a, czyli dwa razy cztery. To się równa. W liczniku zapisujemy minus osiem, a w mianowniku dwa razy cztery, osiem. Po skróceniu otrzymujemy minus jeden. Del- Q to się równa minus delta przez cztery a. No i tutaj nasze Q wyjdzie po prostu zero, bo to będzie zero podzielić na coś, czyli wyjdzie zero. Zapiszmy sobie nasze P i Q, które wynosi minus jeden i zero.
Wypiszmy teraz najważniejsze dane. A to się równa cztery i wiemy, że a jest większe w tym przypadku od zera. X zero równa się minus jeden i P i Q, czyli nasz wierzchołek paraboli, znajduje się w punkcie minus jeden i zero. No i teraz tak, gdybyśmy mieli narysować to, przedstawić to na wykresie, to okazałoby się, że punkt x zero będzie stykał się z osią O X, tak? Natomiast y, ramiona paraboli nie wiedzielibyśmy, jak mają się rozchodzić, czyli czy wąsko, czy szeroko. Dlatego w tym przypadku wyznaczymy sobie dodatkowe punkty, które pomogą nam określić, jak szeroko, w którym miejscu te ramiona paraboli, przez które punkty powinny jeszcze przechodzić. Czyli zapiszmy sobie f od x równa się cztery x kwadrat plus osiem x plus cztery i teraz znajdziemy sobie jakieś dodatkowe punkty. Za x podstawimy zero i otrzymamy f od x równa się cztery razy zero do kwadratu plus osiem razy zero plus cztery. No i cztery, cztery razy zero do kwadratu to oczywiście zero plus osiem razy zero, czyli osiem razy zero to zero i plus cztery. Ostatecznie otrzymujemy, że f od x równa się cztery. Wyznaczmy drugi punkt. Zapisujemy f od x równa się cztery razy, w tym przypadku podstawmy sobie minus dwa, czyli cztery razy minus dwa w nawiasie do kwadratu plus osiem razy minus dwa plus cztery. Otrzymujemy f od x to jest cztery razy minus dwa do kwadratu to cztery, minus osiem razy minus dwa to jest minus szesnaście, czyli minus szesnaście plus cztery. No i ostatecznie cztery razy cztery to szesnaście, odjąć szesnaście to jest zero i plus cztery to jest po prostu cztery. Zapiszmy sobie to w tabelce małej, czyli x zero to y cztery i jeśli x będzie wynosił minus dwa, to y będzie w punkcie cztery. Rysujemy sobie nasz wykres. Wiemy, że a jest dodatnie. Rysujemy naszą parabolę od lewej strony.
I wiemy, że przechodzi ona przez punkt minus dwa i cztery, czyli zaznaczamy sobie ten punkt minus dwa i cztery, zaznaczamy sobie punkt P i Q, czyli minus jeden i zero, i to jest nasz też x zero punkt. I zaznaczamy zero i cztery, drugi punkt, przez który będzie przechodzić nasza parabola. I rysujemy naszą parabolę, uwzględniając wszystkie te punkty. Otrzymaliśmy wykres, na którym, na który zostały naniesione wszystkie punkty, parabola przechodzi przez nie i to w zasadzie byłoby na tyle. Dziękuję, zapraszam do subskrybowania i oglądania kolejnych filmów. Na razie.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj i bądź na bieżąco, a jeśli masz jakieś zaległości, zajrzyj do poprzednich filmów. A tymczasem przybijam piątkę i łapka w górę. Na razie.